Już niebawem zostanie uruchomiona strona internetowa z najdokładniejszą prognozą pogody. Prognoza pogody będzie krótkoterminowa, za to będzie dokładniejsza od wszystkich dostępnych obecnie. O nowatorskim przedsięwzięciu opowiedział nam Rafał Iwański.
Maksymalny skuteczny zasięg czasowy systemu Inca to jest powiedzmy 6 godzin. Od 0 do 6 godzin jesteśmy lepsi od każdego innego modelu. Powyżej 6 godzin skuteczność systemu nowcastingowego Inca jest porównywalna do innych wykorzystywanych w Polsce modeli, takich jak Aladeum bądź Cosmo. Natomiast siłą systemu Inca jest to, że wprawdzie mamy krótki horyzont czasowy, za to wysoką rozdzielczość przestrzenną. Żaden inny model wykorzystywany w Polsce nie ma takiej rozdzielczości przestrzennej jak Inca.
Już niebawem na stronę portalu inca-ce.eu powinni wchodzić wszyscy turyści wybierający się w góry. Przygotowana prognoza pogody będzie miała specjalny dział poświęcony Tatrom, co pozwoli uniknąć natrafienia na burzę podczas wędrówki po górskich szlakach.
Mamy tutaj głównie na celu narciarzy i turystów w okresie letnim, pieszych turystów. Znane są zagrożenia nie tylko lawinowe, ale na przykład wyładowania atmosferyczne, które w Tatrach zbierają żniwo co roku, nadejście gwałtownych burz frontu atmosferycznego, bądź nawet jakiejś komórki konwekcyjnej, która się nagle na południowym skłonie masywu tatrzańskiego potrafi utworzyć, może spowodować, że turyści będą gubili szlaki, będzie wzywany GOPR. Natomiast system nowcastingowy Inca umożliwi szybkie, darmowe i bezpośrednie sprawdzenie tego typu informacji w horyzoncie kilku najbliższych godzin. Turysta będzie mógł, wchodząc na stronę inca-ce.eu, sprawdzić, czy warto wybrać się w Tatry, czy lepiej zostać na Krupówkach i zająć się jedzeniem lodów.